Wiesz co, ja normalnie nie wiem, jakby to było. Naprawdę nie wiem, jakby to było. Jak ja bym się z tym wnuczkiem moim miała dogadywać, jak on jedno zdanie po polsku, drugie po angielsku. No w tych czasach to normalnie, ja nie wiem, te dzieci z brzucha wychodzą i one już dwa języki znają. No naprawdę. Po hiszpańsku do mnie jeszcze zaczyna. No naprawdę. Że ciebie to tak tchnęło wtedy? Naprawdę te lata, lata temu, że ty nas na ten angielski zapisałaś. Tak, na luzie, no, na luzie angielski to był tak. No tam nie było zmiłuj się mówić trzeba było i praktycznie, i dobrze, i widzisz, no później sobie śmigałyśmy po świecie, latałyśmy takie wycieczki. No wiesz co, no możemy znowu jechać, no czemu miałybyśmy nie jechać? Jakby no, ja nie widzę przeszkód. Naprawdę, jedźmy znowu, planujmy już coś. A widzisz, no na lekcję pochodziłaś i nową... A widzisz, no ja już trochę nie pamiętam, to dawno było, no. No ale popatrz, wycieczki, praca, nowi ludzie, nowe znajomości. Oj, dawno to było, dawno te czaty GPT wtedy to tam wchodziły, nie? No i wszyscy wszystko w Google'ach szukali. A, kto to teraz o tym pamięta? Powiedz mi, Wandzia, no kto? A widzisz, rozmarzyłam się już trochę o tych wycieczkach, o tym wszystkim, już mi ciśnienie skacze, wiesz co? Ziółek pij, ziółek pij, bo ciśnienie reguluj, no, no.